Cześć! To będzie bardzo dobry dzień. W trzech minutach uskrzydlania wita Cię Alina Kaźmierczak. Dziś zacznę od dowcipu. Dowcipu, który prezentuje pewną prawdę życiową. Pewnego razu pewnemu mężczyźnie zepsuła się taczka podczas robót ogrodowych. No i nie był w stanie nic dalej robić <clears throat> i mówi, no to może pójdę do sąsiada i od niego pożyczę. No i tak idzie powoli przez swój ogród i myśli, kurczę, trochę głupio przed tym sąsiadem, bo co on sobie pomyśli, że ja jestem jakaś niezdara, jak ja mogłem tą taczkę popsuć. A w ogóle to być może mnie wyśmieje, że ja jestem jakiś idiota, że jak ja mogłem sobie nie zabezpieczyć narzędzi. No i idzie dalej i tak kontynuuje te myśli i mówi, no a tak właściwie to on jest taki wredny, on mi na pewno tej taczki nie pożyczy. A on ostatnio to spojrzał na moją żonę krzywo i ostatnio tak dziwnie mi się przyglądał i na pewno sobie pomyślał, że jestem taki głupi, to po co ja tą taczkę mam pożyczać i, i w ogóle czy to jest, ma sens tą taczkę pożyczać. No i kiedy stanął przed drzwiami tego sąsiada i nacisnął na dzwonek i wychodzi sąsiad i mówi, słucham. On mówi, teraz to sobie możesz tą taczkę w dupę wsadzić. No właśnie. Tak się kończą bardzo często nasze rozkminy, które odbywają się w naszej głowie. Ponieważ cały ten dialog, on nie miał miejsca. To było wszystko wyobrażenia tego człowieka, co ja myślę, że on myśli i cała historia, którą on w sobie stworzył, mało tego, okrasił ją swoimi emocjami. I to spowodowało, że ten Bogu ducha winny człowiek został tak potraktowany, nie wiedział, o co chodzi, tylko otworzył drzwi i już dostał całą czasami burę. I tak też jest w naszym życiu, że układamy sobie całe plany, całe filmy, które się mogą wydarzyć. Dodajemy do tego nasze emocje, a na końcu ta osoba, do której się odnosimy, ona nawet nie wie, o co chodzi. Pomyśl sobie, czy czasami takie sytuacje u ciebie się nie zdarzają? Oczywiście nie życzę. Życzę ci za to.
Zapraszam, Alina Kaźmierczak.